Moje poszukiwanie idealnego sprzętu do montażu filmu wideo na wyjeździe trwają nadal. Kolejnym sprzętem, jaki mam przyjemność potestować, jest to ASUS ZenBook Pro. I od razu muszę przyznać, że jest to jeden z ładniejszych laptopów, jakie są dostępne na rynku. Jeśli chodzi o samo urządzenie, wykonane z aluminium w kolorze aluminiowym, tak więc nie mamy absolutnie żadnych wątpliwości, że jest to aluminium. W przypadku Lenovo widzieliście, że również obudowa była metalowa, ale była ona anodyzowana na kolor czarny i w tym momencie możemy mieć jak gdyby nie do końca jasną kwestię, czy jest to faktycznie solidny produkt z aluminium, czy jest to na przykład plastik taki właśnie w takim kolorze. Tutaj nie mamy absolutnie żadnej wątpliwości, jest on wykonany, nazwałbym to w stylistyce MacBooka Pro, ale oczywiście jeśli chodzi o jego zawartość wewnętrzną, czyli o hardware, no to można powiedzieć, że MacBooka Pro wciąga nosem. Ja też odniosę się bardziej ogólnie, jeśli chodzi o ten komputer, z tego względu, że jest jak zwykle kilka różnych konfiguracji, wersji, tak więc przed zakupem zawsze sobie uściślijcie, jaką macie matrycę, ile macie pamięci RAM, jaki macie dysk, bo tak naprawdę tymi elementami te laptopy się różnią. Z wyglądu solidna konstrukcja, to co już mówiłem, ładny, przejrzysty ekran, ten, który ja miałem, to jest 15,6 cala 4K, rozdzielczość nieprawdopodobna, 2840 na 2160 i co najważniejsze, ekran matowy, czyli eliminujemy odbłyski. Jest to kwestia istotna, bo jako że komputer jest komputerem przenośnym, mobilnym, to może nam się zdarzyć pracować w warunkach, gdzie jakieś boczne światło będzie nam padało na matrycę, a matryca matowa nam problemy z tym niweluje. W niektórych wersjach możemy również otrzymywać ekran dotykowy. Ekran otoczony jest średniej grubości ramką. Nie jest to XPS 15 od Della, gdzie tej ramki prawie nie mamy. Tutaj jeszcze można powiedzieć klasycznie z ramką dookoła ekranu. Bardzo wygodna, podświetlana klawiatura, klawiatura pełna. Wyposażone ono zostało w procesor Intel Core i7 4720HQ i powiem szczerze, że byłem trochę sceptycznie nastawiony, bo szukałem laptopów z procesorem 6700, tak żebym miał wszystkie te, które przyjdą do mnie do testów z tej samej klasy, z tej samej półki cenowej, kiedy będę porównywał w momencie testu i renderowania materiału. Okazało się, że procesor 4720HQ absolutnie nie ustępuje, jeśli chodzi o wydajność 6700 i moje pomiary przy renderowaniu tego samego materiału na różnych urządzeniach i właśnie na różnych procesorach wskazywały, że 4720 tak naprawdę jest nieomalże tak samo wydajny jak 6700. Niemniej jednak tutaj mamy różnicę taką, że ten laptop będzie mniej bardziej energooszczędny i będzie troszeczkę mniej pracował na baterii, troszeczkę krócej. Z tego, co tutaj nam producent podaje, to około 6 godzin. Mnie się udawało około 4 godzin na tym urządzeniu popracować. Urządzenie solidne, waga może nie najwyższa, biorąc pod uwagę materiał, z jakiego jest wykonany, 2,2 kg, niemniej jednak już jest ona odczuwalna. Kolejnym bardzo dobrym atutem tego urządzenia jest PCI Express 3.0 SSD dysk w tym modelu Samsunga 512, który ma nieprawdopodobną wydajność przy odczycie 1600 MB na sekundę, a przy zapisie 1200 MB na sekundę. Powoduje to, że no, naprawdę komfort pracy na tym urządzeniu jest bardzo, bardzo duży. Rzućmy teraz okiem na złącza. Widzimy strona lewa złącze zasilania, złącze Thunderbolt, złącze HDMI i złącze USB. Druga strona jest to złącze zestawu słuchawkowego, złącze na kartę SD oraz jeszcze dwa dodatkowe złącza na USB. Myślę, że jeżeli producent by się uparł, to na pewno jeszcze kilka dodatkowych rzeczy można byłoby tutaj upchnąć. Niestety złącze na kartę SD jest złączem płytkim, tak więc nie jesteśmy w stanie umieścić w obudowie komputera naszej karty, tak żeby na stałe ona była tam zamontowana i wspomagała nas swoją pojemnością gdzieś w podróżach. Będzie ona nam wystawała do połowy. Krótki rzut oka na spód komputera, również wykonany z aluminium solidnego. Mamy nóżki gumowe, które będą nam ułatwiały pracę, żeby urządzenie nam się nie przesuwało po stole, nie rysowało. Widzimy również delikatne otworki, za którymi mieści się system głośnikowy firmy Bang & Olufsen. Niestety system głośnikowy troszeczkę mnie rozczarował. Liczyłem, że tu będzie no, potęga dźwięku. Niestety znajdujemy tylko jak gdyby część środkową, średnie tony, niemniej jednak gra czysto i bez zniekształceń. Sygnowanie urządzenia firmą Bang & Olufsen no, rozbudziło moje oczekiwanie względem audio. Niestety audio jest no, takie, jakie jest. Jeśli chodzi o kartę graficzną, to jest Nvidia 960M. Ja, jak wiecie, nie mam zwyczaju robienia benchmarków, bo są portale internetowe, które benchmarkują każde urządzenie od świtu do zmierzchu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to dotrze do takich informacji, a robienie tego po raz kolejny po prostu jest bezsensowne i szkoda mi na to czasu. Ja Wam sprzedaję moje odczucia, jeśli chodzi o to, jak mi się z tym urządzeniem pracuje. Kolejnym istotnym parametrem w przypadku takiego komputera jest zawsze jego głośność. I w tym przypadku, muszę przyznać, jest też bardzo przyzwoicie. Ta aluminiowa obudowa również pełni funkcję radiatora, czyli odbiera nam ciepło przy tych moich zadaniach edycyjnych w programie Adobe Premiere Pro.
Komputer nie łapał nadmiernej temperatury, oczywiście przy renderingu uruchamiały się wentylatory, ale ta głośność tych wentylatorów była na akceptowalnym poziomie. Wylot wentylatorów znajduje się za zawiasem ekranu, od spodu takich wylotów nie znajdziemy. Do interakcji z komputerem możemy używać gładzika. Gładzik działa poprawnie, ja zawsze sobie preferuję mimo wszystko mysz i w tym przypadku również głównie z myszy korzystałem. Na wyposażeniu tego komputera nie zabrakło zasilacza, ze względu, że jest to zawodnik dość mocny, wydajny, również zasilacz musi do tego komputera być solidny i taki faktycznie jest. Podsumowując, urządzenie zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie, zarówno matryca, sam design, zastosowane materiały, jakość spasowania tego wszystkiego jest genialna i bez wątpienia jest to jedno z ładniejszych, wydajniejszych i może niestety nie najtańszych urządzeń, jakie aktualnie znajdują się na rynku. Niemniej jednak będzie ono pozostawało w mojej pamięci i będzie brano pod uwagę w momencie, kiedy będę dokonywał decyzji zakupowej. Zachęcam do komentowania, jeżeli macie taki komputer, napiszcie, jak on u Was się spisuje w dłuższej perspektywie czasowej. Jeżeli film Wam się podobał, proszę łapkę w górę, jeżeli nie, dajcie łapkę w dół i zapraszam do subskrypcji kanału TestHubPL.